Napięcia akumulatorów. Zazwyczaj w naszych samochodach elektrycznych tych celi jest 96 sztuk. Tutaj te wartości mogą się oczywiście różnić w zależności od tego, czy nasz samochód ma infrastrukturę 400V, czy ma infrastrukturę 800V, czy ma akumulatory LFP, czy może te klasyczniejsze, tak bym powiedział, czyli NMC. Natomiast ważne jest to przede wszystkim, żeby każda cela, żeby każdy ten nasz pojedynczy akumulator miał zbliżone napięcie do wszystkich innych pozostałych. Napięcie, które wahać się oczywiście będzie w granicach między 3,4 V i 4,1 V, więc w zależności od tego naładowania naszego pakietu to napięcie będzie bardzo różne. Natomiast pamiętajmy o tym, chcemy, żeby ono było równe. W przypadku, w którym kilka naszych akumulatorów jest, powiedzmy sobie szczerze, słabszych, wtedy okazuje się, że mogą one mieć wyższą rezystancję wewnętrzną. Natomiast takim pierwszym naszym symptomem zniszczenia, degradacji jednej pojedynczej celi będzie właśnie to niższe napięcie jednej baterii, jednego akumulatora, pojedynczego akumulatora. Czasami jest to cały pakiet akumulatorów kilku sztuk, na przykład takich, które są gorzej chłodzone, takich, które znajdują się gdzieś dalej, gdzie właśnie to chłodzenie nie jest w optymalnych warunkach, mają wyższą temperaturę, degradują się szybciej. Jeżeli chcecie amatorsko sprawdzić sobie stan waszego akumulatora, pamiętajcie o tym, że powinno wam wystarczyć sprawdzenie napięcia na wszystkich pakietach. One powinny się różnić w miliwoltach. Jeżeli on będzie miał tą różnicę napięć rzędu 50-60 miliwoltów, można uznać, że w takim akumulatorze, który ma 5 lat i dosyć sporo przebiegu, te 50 miliwoltów przy rozładowaniu pakietu jest do przeżycia. Natomiast oczywiście będziemy dążyli do tego, żeby te wartości różnicy napięć były rzędu 10, nawet 10 miliwoltów, właśnie po to, żeby cele, czyli żeby pojedyncze akumulatory po prostu były równe. Więc powiedzmy sobie szczerze, pierwsze co logujemy się do naszego pakietu akumulatorów, jedna cela na przykład miała być 3,5, druga 3,4, zaczyna się robić kolorowo, zaczyna się robić 1/10 wolta, czyli ta różnica napięć już jest całkiem spora i może się to objawiać problemami w zimie, może się to objawiać problemami z pojemnością tego akumulatora, który będzie tracił swoją pojemność.